Dzień dobry, Olga Witosz z Tulimy Mamy. Dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z Martyną Polcyn-Łętowską. Cześć Martyna.
Cześć, cześć.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o prawie do ochrony krocza. Martyno, ochrona krocza przy porodzie to dla kobiet bardzo ważny temat. Już o tym raz rozmawiałyśmy w jednym z wcześniejszych odcinków Akademii Tulimy Mamy, ale tylko króciutko przypomnij nam najważniejsze elementy ochrony krocza przy porodzie.
Jasne, to tak na szybko to na pewno będzie to, jak my się w ogóle do tego porodu przygotowujemy, czyli zadbanie o to, żeby nie towarzyszyły nam infekcje intymne w trakcie porodu, raczej w trakcie ciąży przede wszystkim. Jeżeli chodzi o poród, to prowadzenie takiego porodu we własnym tempie, zwłaszcza tego drugiego okresu porodu, żeby kiedy zaczynają nam się te skurcze parta albo mamy te 10 centymetrów, żeby od razu na siłę nie przeć, tylko żeby ten maluszek mógł sobie spokojnie w ten kanał rodny zejść i żeby to dno naszej miednicy było jak najbardziej dotlenione. To jest jedna z takich bardziej podstawowych rzeczy. A jeżeli mówimy już o samej końcówce porodu, no to tutaj współpraca z położną, odpowiednia pozycja do porodu, czyli jakby unikamy takich pozycji na przykład leżącej na plecach, bo wtedy to napięcie krocza, gdzie główka się wyłania, jest taka bardzo mocno od strony odbytu i wtedy mamy bardzo duże szanse, że to krocze mogłoby nam się uszkodzić. Im bardziej pionowa pozycja, im bardziej rozluźniona mama, tym większa szansa, że to krocze ochronimy. I teraz jeżeli już mamy ten taki najbardziej newralgiczny moment w trakcie porodu, kiedy wyłania się główka, kiedy mówimy o tym pierścieniu ognia i tym takim nieprzyjemnym pieczeniu, no to tutaj jakby super, jeżeli będziemy współpracować właśnie z położną w trakcie porodu, żeby spokojnie oddychać powolutku tego maluszka na świat wydobywać i wtedy mamy największe szanse, żeby to krocze ochronić.
I do tej ochrony krocza kobieta ma praktycznie zawsze prawo, prawda? Z czego to prawo w ogóle wynika?
Jeżeli chodzi o ochronę, to tutaj wynika to z po pierwsze standardu opieki okołoporodowej, więc tutaj jakby standard stoi za nami, żeby nie nacinać tego krocza, jeżeli nie ma jakichś przesłanek do tego, żeby rzeczywiście to krocze trzeba było naciąć. No i dodatkowo takim aspektem jest to, że zawsze o to, czy my wyrażamy zgodę na nacięcie krocza, powinnyśmy ją wyrazić, czyli nie powinno być takiej sytuacji, że ktoś nam bezprawnie to krocze nacina, dlatego że my na zabiegi medyczne musimy wyrazić zgodę. I tutaj od dłuższego czasu, właśnie przede wszystkim od momentu, kiedy też wszedł ten standard nowy opieki okołoporodowej, bardzo mocno jest pilnowane, żeby każda kobieta, która wchodzi na porodówkę, podpisała zgodę, czy wyraża zgodę na podanie oksytocyny w trakcie porodu i czy wyraża zgodę na właśnie nacięcie krocza. I jakby to jest taka pisemna zgoda, niezależnie co my napiszemy w naszym planie porodu, jak się będziemy tutaj komunikować, to te dwie zgody tak osobno tutaj jakby zawsze mamy są zachęcane do tego, żeby podpisać. I zazwyczaj tutaj jakby jest to tłumaczone, że nie będzie to wykorzystywane w niepotrzebnych sytuacjach, tylko w momencie, kiedy będzie taka potrzeba. No i tutaj mamy chyba taką najbardziej dyskusyjną przestrzeń do tego, kiedy realnie to krocze trzeba naciąć. Tak, bo jeżeli my już wyrazimy zgodę, tak, w tym miejscu, podpisując tą zgodę, kiedy personel nam tłumaczy, że tylko w razie potrzeby będzie to krocze nacinać, no to w zależności od tego, z kim rozmawiamy, jakie ta osoba ma doświadczenie, jaką ma praktykę, czego jest nauczona, to dla niej wskazania do nacięcia krocza mogą być zupełnie inne, tak? Jeżeli popatrzymy się na parę lat wstecz, no to tych nacięć krocza było dużo, dużo więcej, a tak naprawdę jeszcze chwilę wstecz praktycznie wszystkie pierwiastki, które rodziły, miały nacinane krocza, niezależnie od tego, co się działo, więc tutaj to postrzeganie tego, kiedy to krocze trzeba naciąć, u części personelu medycznego może być dość mocno zakrzywione, że dość często je trzeba nacinać. I tutaj się pojawia troszeczkę problem, skąd mamy tak dużo tych nacięć krocza, pomimo tego, że i prawo nas chroni przed tym, i mamy zalecenia do tego, że nie ma tak naprawdę podstaw do nacięcia krocza tak często, jak my to robimy.
No bo właśnie, bo teoretycznie kobieta ma prawo do tej ochrony krocza. Jest lepiej niż było, bo to sama mogę zaświadczyć, że faktycznie jest lepiej niż było 20-30 lat temu. No ale mimo wszystko nadal w wielu szpitalach kobiety po pierwsze rodzą w pozycji leżącej lub półleżącej, przy parciu kierowanym na siłę i bardzo często właśnie mimo wszystko nacina im się krocza rutynowo. Mniej więcej wiesz, jakie są statystyki nacięcia krocza w Polsce obecnie? To jest dość duży odsetek kobiet?
Na ten moment to jest około 50% kobiet, które mimo wszystko mają nacięcia krocza.
Mhm. Mhm. No a co na ten temat mówią badania naukowe?
Więc to
Czy faktycznie połowa kobiet rodzących drogami natury potrzebuje nacięcia krocza?
kompletnie nie, <laughs> kompletnie nie. Tutaj jakby zupełnie inną stronę, że tak naprawdę tych nacięć jejku, teraz procentowo chyba nie powiem, bo nie chciałabym skłamać, natomiast naprawdę są to na zasadzie kilku procent, kiedy realnie to nacięcie krocza jest wskazaniem, tak?
Mhm. Mhm.
No i tutaj z tym się będziemy troszeczkę właśnie kłócić, jakby dlaczego tak dużo tych nacięć krocza jest.
Mhm.
I jakby myślę, że jedną z takich podstawowych rzeczy jest to, że no ja pamiętam sama, że jeszcze moment, kiedy byłam edukowana i edukowałam się w szkole, to dostawałam taką informację, że lepiej, żeby krocze było nacięte niż pęknięte, bo to nas ochroni przed dużym pęknięciem, które mogłoby pójść w stronę odbytu, kiedy moglibyśmy mieć urazy krocza trzeciego, czwartego stopnia, że to byłoby ryzykowne, tak, w tym wypadku.
Mhm.
I teraz moja praktyka, kiedy przyjmuję porody domowe, kiedy praktycznie tych nacięć krocza nie ma, tak, to w przeciągu 5 lat mojej praktyki w porodzie domowym 2 razy nacinałyśmy krocze i to też patrząc się wstecz, nie wiem, czy jednak bym kolejnym razem z tego nie zrezygnowała, bo tak naprawdę nie uchroniło to nas przed niczym,
Mhm. Mhm.
patrząc wstecz, więc
Mhm.
jakby tak o, jeżeli ma być taki duży uraz krocza o tym trzecim, czwartym stopniu, to najprawdopodobniej on przy nacięciu i tak może być.
Mhm.
Jakiś czas temu miałam pacjentkę, którą prowadziłyśmy terapię blizny właśnie po porodzie i tam była mama właśnie, która miała nacięte krocze i pęknięcie trzeciego stopnia.
Mhm.
I realnie to pęknięcie nam się ładnie goiło od tego nacięcia, które było tak nie wiadomo po co zrobione, tylko bo już było widać, że coś się dzieje, to a natnijmy. I było no dosłownie jedno nacięcie w bok, pęknięcie w dół i tak naprawdę mama była dużo bardziej okaleczona niż musiała być.
Mhm.
I teraz jak sobie popatrzymy na to, to realnie lepiej, żeby jednak te krocze nam pękło, bo ono pęknie nam tyle, ile potrzebuje.
Mhm.
Pęknie tak, jak potrzebuje i jest mniejsza szansa na urazy, one się lepiej goją. Nawet kwestia tego właśnie, w którą stronę najczęściej idzie nam pęknięcie, idzie nam w dół, więc jak się popatrzymy anatomicznie na to nasze krocze i jak tutaj wszystko na dole wygląda, no to po prostu naturalnie te pośladki będą nam zbliżały do siebie te pęknięcie i będzie nas to też mniej bolało i łatwiej się będzie goiło, bo kiedy mamy nacięcie w bok, to niezależnie co my robimy, siedzimy, chodzimy, to nam się naturalnie nie trzyma. To te szwy muszą nam wszystko trzymać i to dużo bardziej nam doskwiera, więc myślę, że mamy, które doświadczyły i nacięcia, i pęknięcia krocza, pewnie będą się ze mną zgadzały, że to jest
Mhm.
zupełnie inne doświadczenie i jednak pomimo dyskomfortu, jakim jest uraz krocza, to pęknięcie jest dużo lepsze.
Mhm. Doskonale rozumiem to, o czym mówisz, bo też niestety sama przeżyłam jedno i drugie, także no faktycznie jak najbardziej. <laughs> Dobrze, a słuchaj, co zrobić, aby prawo do ochrony krocza przy porodzie zostało uszanowane? Co może zrobić sama kobieta, a co może zrobić jej osoba towarzysząca, tak? W zależności od tego, kim ona oczywiście jest, bo może to być partner, no a może to być osoba, powiedzmy, nieuprawniona do jakby dyskusji, tak? Nie wiem, na przykład dula, czy koleżanka, mama, to są inne jednak osoby.
Mhm. Powiem tak, myślę, że tutaj chyba tym najważniejszym aspektem jest właśnie to przyjęcie do szpitala, ten moment, kiedy my wchodzimy na salę porodową i dostajemy realnie ten podpis, tak, do złożenia.
Mhm.
I tutaj w tym momencie mamy pole do dyskusji i też przede wszystkim powinnyśmy mieć takie pole do zrozumienia tego, kiedy to nacięcie krocza realnie jest nam potrzebne, kiedy ono może nas wspierać, tak?
Mhm.
I tak z mojej perspektywy jako położnej na ten moment widzę chyba tylko takie momenty, kiedy realnie to nacięcie krocza jest potrzebne, to z przyczyn dziecka, tak? Kiedy mamy maluszka, ten poród postępuje sobie swoim tempem, ale widzimy, że on jednak potrzebuje dość szybko przyjść na świat, tak? I teraz to jest perspektywa tego, czy on wyjdzie nam na przykład za minutę, czy wyjdzie nam za 5-7 minut, dla tego dziecka realnie będzie robiło różnicę, bo mówimy już na przykład o momencie niedotlenienia, tak, w którym Sprawdzamy serduszko, widzimy, że jest duży spadek, on nie wraca i tutaj ten stan dziecka może się pogarszać, to w takim przypadku ja bym osobiście wyraziła zgodę na to nacięcie krocza, bo wiem, że dla dziecka to będzie miało znaczenie.
Mhm.
I drugim przypadkiem to są porody zabiegowe, czyli też najczęściej to jest przyczyna gdzieś tam najczęściej maluszka, ale przy tych porodach zabiegowych, takich kiedy na przykład są używane kleszcze albo tak zwane wakuum, kiedy ten maluszek jeszcze dodatkowo jest wyciągany, czy na przykład przy dystocji barkowej, to wtedy realnie mamy w zaleceniach, żeby to nacięcie krocza było, żeby tutaj jakby ułatwić tą pracę położnikowi, żeby tego maluszka wydobyć i żeby go wesprzeć.
W każdym innym przypadku tak naprawdę bez sensu.
Tak mi się wydaje. <laughs> Tak jakby z mojej pracy widzę, że jednak te pęknięcia będą lepsze i żebyśmy się ich tak bardzo nie bały, żeby nas tak nie straszono, tak?
<laughs>
I właśnie jakby tutaj jest taka różnica bardzo często, kiedy mówimy i rozmawiamy z tym personelem medycznym, że wypowiadane jest to, że będzie to krocze nacięte wtedy, kiedy będzie potrzeba, czyli wtedy, kiedy na przykład dziecko będzie tego potrzebowało, albo będzie widać oznaki, że krocze ma już pęknąć, tak, że ono jest blisko pęknięcia. I ten drugi aspekt tego, kiedy ono jest blisko pęknięcia realnie, właśnie bardzo często jest nadużywany, tak, bo często są takie krocze, które mają takie oznaki, które kiedyś sama pamiętam, że dostawałam jakby takie wskazówki, że kiedy ono robi się takie białawe, tak? Kiedy ono robi się takie śliskie, wtedy to nacięcie powinno być wykonane, bo zaraz krocze pęknie. Tak naprawdę tutaj lepiej już temu kroczu dać się samemu zaadaptować i czasami jeszcze da się je uratować, tak? I nic się nie stanie, albo będzie tylko delikatne pęknięcie, niż w tym momencie to krocze nacinać. Więc tutaj myślę, że po prostu przy wejściu i takiej rozmowie z położną przy sali porodowej wyraziłabym zgodę tylko na nacięcie krocza w przypadku, kiedy dziecko będzie tego potrzebowało lub poród będzie zabiegowy. W innym przypadku nie. I to bym ewentualnie nawet dopisała do tej zgody.
No i jeszcze może zatrzymajmy się na chwilę na tej zgodzie tak naprawdę, bo pamiętajmy, że i tak personel medyczny ma obowiązek zapytać o zgodę w momencie, jeżeli wystąpi dany problem, nie na przykład 10 godzin wstecz, prawda?
Tak.
Więc też ten papier jest fajną możliwością dyskusji, ale i tak ta zgoda musi zostać jeszcze raz udzielona w momencie, kiedy faktycznie jest jakiś problem i się coś dzieje.
Tak, i tutaj myślę, że właśnie Jeżeli mamy tą końcówkę porodu i tu właśnie ta osoba druga, która jest wspierającą osobą dla mamy, może realnie ją wesprzeć, kiedy zostanie jej zadanie na pytanie, czy mogę naciąć krocze, tak, <clears throat> to nawet żeby się zapytać, a co się takiego dzieje, tak? Dlaczego pani chce teraz naciąć krocze, tak? I myślę, że tutaj, kiedy razem usłyszymy jako ten tandem w porodzie, dlaczego to krocze ma być nacięte, to mama wtedy może odpowiedzieć tak bądź nie, <laughs> tak, wyrazić tą zgodę bądź nie wyrazić, bo to jednak mama będzie musiała, jakby to jej zgody potrzebujemy, a nie osoby towarzyszącej. Natomiast jakby tutaj partner po prostu, czy ta osoba właśnie jako dula, czy jako przyjaciółka, ktokolwiek kto tam z nami jest przy tym porodzie, może być właśnie tą osobą, która będzie logicznie myśleć, bo od mamy tego na ten moment nie wymagajmy. Tak?
Tak, bo to jest ten finał już sam.
Tak, i bardzo często wtedy mamy są odłączone od myślenia, nie są skupione, tylko są po prostu w działaniu, jedno konkretne zadanie i tyle, <laughs> a nie logiczne myślenie, co się teraz dzieje, czy ja chcę, czy nie chcę czegoś. Więc fajnie sobie właśnie założyć, w których momentach ja mam zgodę na to pęknięcie, nacięcie krocza i żeby to sobie ustalić z partnerem, tak, i żeby on mi mógł po prostu przypomnieć w tej końcowym etapie, okej, pamiętasz, nie chciałaś tego nacięcia krocza, to co, nie wyrażamy zgody? I ona <laughs> tylko może kiwnąć głową, tak, nie, i wtedy jakby przy tym stajemy.
Dobrze. A powiedz, a co zrobić w przypadku, kiedy nie wyrażamy tej zgody, a mimo wszystko lekarz czy położna sięga po nożyczki i właśnie chce naciąć krocze lub właśnie to krocze mimo wszystko zostało, mimo tej niezgody zostało nacięte. Co może zrobić w takiej sytuacji sama kobieta, a co może zrobić jej osoba towarzysząca?
Realnie myślę, że jeżeli widzimy, że ktoś tak pomimo wszystko sięga po nożyczki, to myślę, że warto byłoby na głos powiedzieć, że to jest niezgodne z prawem, tak? I że będzie ktoś ponosił za to konsekwencje, jeżeli to zrobi bez naszej zgody. Więc myślę, że dobrze byłoby to na głos wypowiedzieć. Na pewno tutaj właśnie, jeżeli my tej zgody na papierze nie wyznaczymy, to nikt nie będzie nam tego krocza nacinał, ale pomimo wszystko, jeżeli by się tak zdarzyło, no to wtedy mamy pełne prawo do takiej odpowiedzialności i karnej, i zawodowej, żeby odszkodowania od takiej osoby się domagać i ewentualnie jakby tutaj zgłosić skargę na taką osobę, która takie przekroczenie poczyniła.
Mhm. Mhm. Też mam no, dość dużą nadzieję, że mimo wszystko już takie sytuacje to są w Polsce ekstremalną rzadkością, ale mimo wszystko dobrze wiedzieć, co w razie czego robić. Dobrze, Martyno.
Tak, tak.
Bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. Do zobaczenia w takim razie do następnego razu, bo pewnie jeszcze nie raz się usłyszymy.
Dzięki bardzo.
No i dziękujemy Ci za te wszystkie informacje, co nam tutaj podałaś. No, to trzymaj się.
Dzięki. Cześć.